Siema, ja jestem A Z X i jest nowy update. Na początku to kupię Megaboxa. Tylko tutaj sobie zdobędę. Zobaczymy, co tu jest. A potem najpierw kupimy może skin do Tary. Już go mamy. Błękitna Tara. A teraz kupujemy Megaboxa.
Nic mi z Megaboxa nie dropło, ale mam różową Piperkę.
Sześć. Sześćset.
Tara, Barley, Brock, El Primo, Bibi i dwa bonusy.
Frank drop.
Pięć gemów, okej. Kupimy jeszcze tutaj yy, Big Boxa. Dobra sewa.
Mega
Piper, ale Piper brzydko wygląda. El Primo, Jessie i trzy klejnoty. Niestety nic nie dropło.
Co Artur dropnął?
Nic. Seweryn, nie krzycz mi na odcinku. Okej, co jeszcze możemy? Aha. Przetestujemy teraz nową postać, którą jest osiem bit. Tylko muszę go znaleźć. O, jest. Mamy osiem bita, ale on super wygląda. Bierzemy grę solo i pograjmy se nim.
Ja Franka drop.
No, Pawcik zdropnął Franka z tego mega boxa. Yy, bugi. Sorry was, że mi tak baguje, może zaraz się odbaguje. Kurczę. Niech wygra lepszy. Nie, nie chciałem. Sorry was za bugi, nie wiem naprawdę dlaczego. Niestety przegrałem. Czekajcie, bo mi baguje.
Plus siedem. Potem przetestujemy sobie jeszcze tą Tarę. Błękitną. W ogóle jak ta Piper wygląda? Bez też, ale... O, snajperkę ma, ale brzydka jest ta Piper. Zobaczmy Tarę, jak wygląda. Nasza Tara, skin. No, ładny jest skin Tary. No ale e, e, gramy na razie osiem bitem. Hmm, zobaczę, co jeszcze jest. W sumie co dodali może.
Gość tu Franka wybrał.
Dobra. Seweryn. Odcinek mam, Seweryn. To w sumie już więcej nie ma, ale bardzo fajny. Wszystko dodali. Kurczę, naprawdę mocno mi leży. Ale wolny ten osiem bit jest. Niestety. O, plus jeden. Okej, koniec filmiku. Cześć. A nie, poczekajcie, jeszcze przetestuję Tarę. Potem. Ten osiem bit nie jest jakiś za szybki. Jest chyba tutaj najwolniejszą postacią. Dobra, teraz bierzemy Tarę, tą błękitną. I sobie nią raz pogramy. Tu już widziałem Piperkę różową.
Ile tu Piperek? O, Penny i Nita. Niestety przegrana, no to cześć.